To jest niesamowity czosnek Atropurpureum, metr wysokości, takie jędrne, mocne łodygi i kwiatostany. Ma takie silne, mocne i przepiękny, ciemnopurpurowy kolor, który widać z daleka. Zamówiłam sobie 50 takich cebulek. Posadzę je w wielkiej donicy. One będą kwitły w czerwcu, natomiast na wierzch posadzę dużo przebiśniegów, także będę miała taką donicę, która będzie wczesną wiosną ładna i latem będzie ładna. I co ważne, moje doświadczenie jest takie, że nie warto sadzić czosnków ozdobnych wraz z tulipanami, dlatego że wtedy, kiedy tulipany przekwitają, to szpecą ten wizualny efekt. Czosnki kwitną, a tam na dole gdzieś przekwitają tulipany. Ja czosnki wolę posadzić oddzielnie. Czyli jeśli szykujesz się do robienia w listopadzie, grudniu cebulowej lazanii, to ja bym proponowała zrobić taką lasagne. W jednej dać czosnki, na przykład atropurpureum, które nie mają za wielkich tych główek, bo to jest doniczka jednak, i dać tam też przebiśniegi lub szafirki. A w oddzielnej donicy zrobić lasagne z narcyzów i z tulipanów. No i co tam jeszcze chcesz.